Jak zwolnić handlowca, który nie dowozi wyników? Sprawa nie jest taka prosta, bo w wielu orzeczeniach Sąd Najwyższy wskazuje, że przecież ryzyko działalności gospodarczej ponosi pracodawca. Zatem to on, a nie pracownik, powinien ponosić ewentualne konsekwencje tego, że biznes nie idzie tak, jak zakładano. Ale czy to znaczy, że wyznaczenie i egzekwowanie planów sprzedażowych jest w ogóle zakazane? Nie, ale sam brak realizacji planu bez żadnego kontekstu nie wystarczy, żeby zgodnie z prawem zwolnić pracownika. Pierwszy sposób, żeby takie zwolnienie było legalne, to udowodnienie, że pracownik nie działa z należytą starannością, na przykład nie aranżuje odpowiedniej ilości spotkań z klientami, nie korzysta z odpowiednich materiałów czy narzędzi dostarczanych przez pracodawcę lub wreszcie, że do pracodawcy docierają od klientów skargi dotyczące kooperacji z danym konkretnym handlowcem. Czyli co, musimy tolerować handlowca, który mimo tego, że jest rzetelny, nie ma kompletnie talentu do sprzedaży? Z taką osobą można poradzić sobie inaczej. Trzeba wykazać, że jest czarną owcą i radzi sobie najgorzej z całego zespołu i to z uderzającą konsekwencją. Naturalnie należy brać pod uwagę określone czynniki, jak rejon, w którym działa, czy oferta, którą prezentuje. Im większy zespół, tym łatwiej wykazać brak talentu handlowca. Dlatego w przypadku mniejszych pracodawców pozbycie się takiego pracownika jest trudniejsze. Chcesz mieć specjalistów od prawa pracy pod ręką? To zaobserwuj po więcej.